Siemanko moi widzowie. Z tej strony Igor Gaming dwanaście kropka P L. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, znaczy nie pokażę, ale będę mieć taką dla was prośbę, żebyście w dyskusji powiedzieli, jak naz- nazywać te postacie. Na przykład Tom, Tom oraz inne figurki. Bardzo was o to proszę. Jak będą komentarze wyłączone, to proszę was, proszę Peter Minifigurki, no wszyscy, Martizens, jak będą się nazywać, one takie postacie właśnie, więc nie wiem, zostaw suba. Zostawcie suby na kanale, więc no tak. A jutro pokaże się odcinek kolejny z Among Us, ale nieco inny jakby tak sposób. Jutro będzie też odcinek gamingowy z Among Us i jeszcze na dodatek może odcinek z właśnie z tych ludków, ale oj, ale ja poczekam na wasze opinie. Może subskrybenci Legowi, bo jest tam ich parę na moim kanale, mogą coś tam mówić, na przykład, no nie, wymyślcie coś, a ja wam przypnę serduszko w dyskusji, dam wam lajka. No, taki deal dla mnie. <laughs> Więc no nie mam pomysłów na te postacie, więc sami, no bo nie będę po kolorach, prawda? No, to trzymajcie się, elo. A, jeszcze jedno. Yy, na moim drugim kanale Piggy Kobi nie ma odcinków. Mm. Nie wiem, czy ten kanał usunąć, bo już nie nagrywam aż tak dużo odcinków, ale bardzo was przepraszam, bo jest szkoła, no, bardzo dużo mówię, jak przepraszam za filmy. Jedynym wyjaśnieniem jest właśnie ta szkoła. Na przykład jak będzie nauczanie zdalne, no to to, to będzie troszkę więcej odcinków, ale także mniej bardziej gamingowych niż zazwyczaj, tak? Na przykład jutro muszę poprawić i na przykład jutro mam trochę roboty, ale nie aż tak, więc jakby będę mieć dzień wolny, więc tak, będę, to, to będzie good, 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 good. No, to takie informacje.
Ale i postaram się bardziej montować i bardziej mieć lepsze, na przykład no, to takie kamerki. No, będę po prostu lepiej to nagrywać i no, postaram się. I jak zostawicie pod tym filmem cztery łapki do góry, to na przykład kiedyś wrzucę, jak, powst- jak powstawał mój kanał, znaczy historia mojego kanału. On trwa nawet dziesięć minut, tylko zdradzę, już jest zrobiony, on już chciałem go wysłać z tydzień temu lub coś, ale to taka szybka informacja, na razie.